Nie da rady, nie da, nie da rady teraz tędy przejechać, bo jest ten, zablokowane. Na każdym, na każdym skrzyżowaniu ten, e, policja, nawet widzę dwie kobitki policjantki tutaj stoją. O nie, widzę więcej. Trzy. Cztery. Cztery policjantki. Dobra, jadę te, jedziemy teraz tam na te, na te e, główne skrzyżowanie, gdzie ten, gdzie największy ruch jest. Nompoj, you speak to. Zapraszamy.
Zapraszamy do oglądania.
Good. <laughs> Ale policji. Wszędzie policja, mnóstwo samochodów. No dlatego, że dzisiaj, dzisiaj ten premier ma być. Jedziemy tam z drugiej strony, bo tam są wyścigi tych łodzi. Zrobię nagranie z tego, jak, jak się ścigają, bo to też jest fajne, ciekawe. O i tutaj widzę, tutaj już są po tej stronie, stoją. I tam jest, tam po drugiej stronie też widzę. Wszędzie policja, nawet na tym, nawet na, na moście stoi.
Tam nawet taki specjalny, taka specjalna policyjna stoi. Ale busy. Ile tu motorów. A, bo tutaj ten, tutaj te łodzie, o, teraz, teraz widać. Może tu. Tu muszę zobaczyć. Tutaj widzę, stoi jakaś łódź. Zaraz zobaczę.
A oni machają, bo dron, dron lata. No tutaj ta łódka jest taka średnia, nie jest taka za bardzo duża. No boy, what is this name? Eh?
ដឹងដែរ
I don't know. <laughs> Ja się pytałem, jak się nazywa ta łódź jej, a ona mówi, że nie wie. <laughs> What is name? <laughs> You don't know? <laughs> What is name like this? Don't know?
គ្រឿងជ័រថៃស្អាតស្អាតលក់ឡៃឡុងបីម៉ឺន បីម៉ឺន បីម៉ឺនគ្រឿងជ័រថៃស្អាតស្អាតលក់ឡៃឡុងបីម៉ឺន បី ម៉ឺន បីម៉ឺនគ្រឿងជ័រថៃស្អាតស្អាតលក់ឡៃឡុងបីម៉ឺន បីម៉ឺន បីម៉ឺនគ្រឿងជ័រថៃស្អាតស្អាតលក់ឡៃឡុងបីម៉ឺន បីម៉ឺន បីម៉ឺនគ្រឿងជ័រថៃស្អាតស្អាតលក់ឡៃឡុងបីម៉ឺន បីម៉ឺន បីម៉ឺនគ្រឿងជ័រ
Śnień. Ale tu jest kolorowo, ślicznie. Mnóstwo, mnóstwo stoisk, mnóstwo. O, tu, tutaj takie ciekawostki, ostrygi. Ostrygi i takie różne ten, krewetki. Ale jest tak. Łosoś. Mi.
Kraby, kurze łapki, łosoś, krewetki, ośmiorniczki, a to nie wiem, co to jest. O, teraz jest fajnie, ciekawie, bo chyba będą ten, chyba będą zawracali tą łodzią i podpłynęli do brzegu, nie wiem. No zawracali albo, albo ten, albo wychodzą z łodzi. Nie, wychodzą. Wychodzą, to czyli już ten, czyli już ta impreza się powoli kończy. Tutaj następne, widzę, następny podpływa. Następna łódź. No. No, to czyli oni już chyba ten, już chyba będą, już chyba będą kończyli, kończyli ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Dwadzieścia jeden osób wraz z sternikiem. No.